Witam Państwa z Total Fight Stadium. Dzisiaj będzie mecz Kortidelfia, <laughs> Bonwalia. Jest to już trzeci mecz fazy grupowej Mistrzostw Pacyfiki. Dwa poprzednie były bardzo ciekawe, zobaczymy, jaki będzie ten. A teraz hymn obu drużyn, ale hymnów nie będzie. I wchodzą oba składy. Teraz składy obu drużyn. W bramce Roteneiro, obrona Szabias, Marcel, Melo, Reggiorinho. Później obrona, przepraszam, pomoc, Jaquez, Wantermol, Boca de Zon i atak Henna Bellardi, Kani, jego brat Benny Alberardi. Teraz Bonwalia, w bramce Fraldan, później obrona Nersoja, Varnamo, Heldon i Gares, który jest kapitanem, i pomoc Pelherber, Velio, Tomens i Elson, i na ataku Varquares i Gronau. Teraz mamy Tomensa. I milimetry Pelherber. Jak widzieliśmy ostatnio w meczach, jest w dość dobrej dyspozycji. Zobaczymy, co pokaże na mistrzostwach. I Kani, świetne odebranie i mamy bramkę! Cudowny strzał! Świetny strzał, świetnie znalazł sobie sytuację. Cudownie. Strzał też bardzo mocny, więc jeśli udałoby się Fraldanowi chociaż dotknąć tą piłkę, to myślę, że nie miałby szansy jej sparować. I mamy bramkę! Świetne dogranie z rzutu rożnego. Boca de Zon, świetny strzał.
Wydaje się nie taki duży zawodnik, ale poradził sobie. O, dość niebezpieczna odległość, może wyjść z tego bardzo groźna sytuacja. Dośrodkowanie. Następne zejście do boku, ale świetny zwód i mamy bramkę. Jak on to zrobił? Świetnie to zrobił Gronau. Cudowny zwód. Dwóch zawodników zostawił za sobą, no i świetny strzał. Zaczynamy. Dość charakterystyczną, ale chciałem coś tutaj powiedzieć, ale już mamy kontrę i gol! Świetna sytuacja, błąd obrońców i Kani strzela bramkę. Jest to druga bramka, czy będziemy mieli hat-tricka, tak jak w meczu Badeni? Zobaczymy, wszystko jest jeszcze możliwe, to dopiero początek drugiej połowy. I wszystko stało się przez błąd obrońcy. Kani nie zaprzepaszcza takich sytuacji. Kani ma wolne pole, będzie schodził, no, obok prawego słupka. Dobra sytuacja, szkoda, że nie. I świetna sytuacja i gol! Velio, potężny strzał. Bardzo techniczny. Pomiędzy nogami chyba obrońcy, jeśli dobrze widziałem. No i mamy remis. I Kortidelfia jest w dość złej sytuacji. Musi teraz bardzo szybko strzelić bramkę, jeśli chce się wygrzebać. No chyba, że Bonwalia strzeli nam jeszcze jedną. A teraz mamy powtórkę bramki. I Gronau. Czy Bonwalczycy ruszą za ciosem? Ale świetnie broni tą piłkę Rotereiro.
I kolejny korner w tym spotkaniu. Traci. I mamy bramkę! 4-3. Bonwalia wygrywa już z Kortidelfią 4-3. Varquares, jego pierwsza bramka w tym meczu. Świetnie teraz sobie poradzili w bardzo krótkim czasie. Poszli za ciosem i strzelili dwie bramki. Teraz będzie bardzo nerwowa końcówka. Oni będą zapewne chcieli utrzymywać ten wynik, a Kortidelfia strzelić i chociażby zremisować. Zostało niespełna 7 minut do końca meczu, a mamy już kolejną kontrę z udziałem Bonwali. Varquares minął kolejnego obrońcę. Czy będzie strzelał? Mamy dobitkę Velio, no i 5-3 i praktycznie po meczu. Jego druga bramka w tym meczu. No i praktycznie bardzo możliwe, że wynik już się nie zmieni. Strasznie wysoki wynik, no. Praktycznie jak w każdym na razie spotkaniu.